Krzysztof Turowski, witam Państwa w kolejnym naszym spotkaniu w studiu Pracodawców R P. Dzisiaj porozmawiamy o różnych problemach prawa pracy, a moim i Państwa gościem jest pani Katarzyna Siemienkiewicz, ekspert Pracodawców R P właśnie do spraw prawa pracy. Witam serdecznie, Pani Kasiu.
Dzień dobry.
Eee, tarcza cztery, tak, chyba dobrze mówię, budzi, budzi wiele emocji, e, bo reguluje prawa do wykorzystania, <clears throat> przepraszam, do wykorzystania urlopu.
Tak, teraz cztery.
No, wakacje przed nami, w związku z czym urlop temat numer jeden, jechać, nie jechać, ale przede wszystkim czy musimy, czy nie musimy.
Znaczy ta tarcza tak reguluje albo i nie reguluje, bo właściwie potwierdza istniejącą już praktykę, która została potwierdzona w orzecznictwie Sądu Najwyższego, także w działaniach Państwowej Inspekcji Pracy. Mianowicie przepis tarczy określa, że w stanie epidemii lub w stanie zagrożenia epidemiologicznego pracodawca może zobowiązać pracownika bez jego zgody do wykorzystania zaległego urlopu wypoczynkowego z lat poprzednich maksymalnie do trzydziestu dni. I ta praktyka już ona miała miejsce wcześniej, zanim ten przepis został uchwalony.
No tak mi się też wydaje, że nie potrzeba było pandemii.
Tak, nie, nie było większych, nie potrzeba było pandemii, nie było większych wątpliwości co do tego, że pracownik musi swój zaległy urlop wykorzystać. Co do zasady, urlop jest u, udziel, termin urlopu jest udzielany w porozumieniu między pracodawcą a pracownikiem, a jeżeli chodzi o urlop zaległy, no tutaj nawet jednostronnie pracodawca może zobowiązać pracownika, żeby na ten urlop się udał.
No.
Dlatego ta, ten przepis akurat dotyczący urlopów wypoczynkowych nie, nie wprowadza żadnej tutaj rewolucji.
No dobrze, a jeżeli mieliśmy um, zaplanowany urlop w najbliższym czasie, a w związku z, no nie wiem, odmrażaniem firmy, e, pracodawca może nam przesunąć, powiedzieć, nie kochany, nie pojedziesz, bo mamy dużo roboty.
Tak, może. A dlaczego? No tutaj należy zacząć od tego, że urlop jest ustalany w dwojaki sposób. Jeżeli u pracodawcy funkcjonują związki zawodowe, to pracodawca jest obowiąza- obowiązany do y, utworzenia planu urlopów. Ten plan urlopu jest zazwyczaj y, realizowany na początku roku. Już pracownik musi się zadeklarować, kiedy by chciał skorzystać z swojego y, prawa. A natomiast gdy pracodawca nie ma obowiązku ustalania takiego planu, to wtedy w, na wniosek pracownika najczęściej ten urlop jest udzielany. I teraz tak. Pracodawca może przesunąć termin tego zaplanowanego urlopu z powodu swoich szczególnych potrzeb I tego, jeżeli nieobecność pracownika spowodowałaby w, w poważne zakłócenia w toku pracy, czyli z powodu takich nieoczekiwanych okoliczności, których wcześniej nie dało się przewidzieć.
Mhm.
I tutaj jak najbardziej do takich okoliczności możemy zaliczyć pandemię, spowodowany przez nią przestój w działalności gospodarczej. Akurat teraz mamy etap odmrażania gospodarki, więc
No więc właśnie i odwrotnie, to znaczy przyspieszyć jakby pracę w sytuacji, kiedy no wreszcie można popracować.
tak.
Nie?
Tak, i tutaj, bo termin urlopu może przesunąć zarówno pracownik, jak i pracodawca. Po stronie pracodawcy leży taka bardziej mocniejsza przesłanka. Tutaj muszą też szczególne potrzeby zaistnieć. Natomiast jeżeli pracownik chce przesunąć, no to musi to umotywować ważnymi powodami, więc tutaj to nie jest aż tak restrykcyjna ta przesłanka. I teraz, jeżeli pracodawca wznawia produkcję, wznawia działalność, no to jak najbardziej to jest jego szczególna potrzeba, aby, aby ten pracownik jednak nie szedł na urlop i świadczył pracę w tym momencie.
Mhm. Dobrze, a czy w trakcie izolacji, powiedzmy, jak jesteśmy, to może pracownik nam powiedzieć, no to dobra, to wykorzystuję zaległy urlop, czy też w ogóle urlop bieżący?
Jeżeli chodzi o urlop zaległy, to tak, to może pracodawca zobowiązać pracownika do wykorzystania urlopu zaległego, natomiast jeżeli chodzi o bieżący, no to do wykorzystania bieżącego nie może zobowiązać, bowiem ten bieżący urlop to musi być właśnie z porozumieniem zawartym między pracodawcą a pracownikiem. Dlatego tutaj, jeżeli chodzi o jednostronne zobowiązanie, to ono zawsze dotyczy urlopu zaległego.
No tak, słucham pani właściwie to, szczerze powiedziawszy, nie bardzo widzę, czy jakiekolwiek zmiany zostały naprawdę wprowadzone. W tarczy tej czy innej, no w tej chwili czwartej.
No, nie zostały, bo tak jak wcześniej powiedziałam, one została potwierdzona ta praktyka, która była już utrwalona i, i, i potwierdzona dawniej też w orzecznictwie Sądu Najwyższego, szczególnie w dwa tysiące piątym roku. No ta tarcza trochę w zakresie urlopów można powiedzieć, że wyważa już otwarte drzwi.
No więc właśnie, no bo mnie się wydaje, że no dobrze, no pandemia pandemią, ale to na ogół tak było, że jeżeli w danym zakładzie pracy, czy, czy, czy w danym biurze, no, dzieje się coś, co powoduje, że potrzebne są wszystkie ręce na pokład, no to, no to ma, pracownik ma prawo nawet odwołać pracownika z urlopu, bo wyższa konieczność, nie wiem, produkcyjno-handlowa.
Tak, tak. Dokładnie. Jest też przepis właśnie w kodeksie pracy, który mówi, że jeżeli już nawet pracownik przebywa na urlopie, to pracodawca może go odwołać, jeżeli wynikną takie powody, które nie były znane w momencie udzielania tego urlopu.
Mhm.
Oczywiście pracodawca tutaj musi ponieść koszty tego, tej rezygnacji z urlopu przez pracownika, no ale E, Tutaj akurat te przepisy dotyczące możliwości odwoływania terminu urlopu przez pracodawcę to chronią jego interes, czyli tutaj kodeks pracy nie tylko chroni pracownika, ale też w takim przypadku chroni i interes pracodawcy. A co jeszcze należy zauważyć, że samo nieudzielenie więc urlopu, także jeżeli pracodawca przesuwa, to on musi go udzielić w późniejszym terminie. To nie jest pozbawienie prawa, pracownika prawa do tego urlopu.
Nie, nie, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Czy wykorzystanie zaległego urlopu jest w dalszym ciągu obowiązkiem do któregoś tam miesiąca następnego roku?
Tak, urlop zaległy należy wykorzystać do trzydziestego września każdego roku. Jeżeli on nie zostanie wykorzystany, to przechodzi też na następny rok, bowiem on się przedawnia z upływem trzech lat, czyli on tak naprawdę ten urlop musi być wykorzystany w ciągu trzech lat i nie jest tajemnicą też to, że wielu pracowników ma ten zaległy urlop powyżej trzydziestu dni, a tarcza nam ogranicza wykorzystanie zaległego tylko do trzydziestu dni, więc jednocześnie potwierdza o aktualny stan faktyczny, a z drugiej strony ogranicza to prawo pracodawcy, bo wcześniej tego ograniczenia nie było.
Oczywiście.
Pracodawca mógł bez zgody pracownika wysyłać go na urlop zaległy powyżej trzydziestu dni nawet. Także to, to wbrew pozorom jest pewne ograniczenie.
A w którym momencie, już tak trochę na zakończenie, pracodawca jest zobowiązany, czy nie jest zobowiązany, wypłacić ekwiwalent za zaległy urlop?
Tylko w przypadku rozwiązania stosunku pracy, czyli wypowiedzenia umowy, czy rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia. Tylko wtedy. Jeżeli pracownik nie wykorzysta w naturze urlopu zaległego, to nie otrzyma za niego ekwiwalentu, więc musi wykorzystać, tym bardziej, że prawo do urlopu jest to podstawowe prawo pracownicze i, i też pracownik nie może przenieść tego prawa na inną osobę, nie może swojej koleżance czy koledze oddać urlopu, który mu przysługuje. Dlatego jest, istnieje konieczność jego wykorzystania.
Czyli prawo prawa ma tak naprawdę, po prostu trzeba się najnormalniej w świecie porozumieć, żeby nie powiedzieć dogadać.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Dziękuję bardzo. Myślę, że wyjaśniliśmy wszystkie wątpliwości z tym związane. Moim i Państwa gościem była pani Katarzyna Siemienkiewicz, doradca do spraw prawa pracy Pracodawców R P. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.